Jest to lek, który do 1938 roku we wszystkich aptekach na świecie, a mówię tu w szczególności o Stanach Zjednoczonych, ponad 70% lekarstw w aptekach była albo centralnie robiona z konopi, albo po prostu była jakąś pochodną oleju z konopi czy innych ekstraktów. I większość schorzeń, takich nawet na ówczesne czasy 100 lat temu cywilizacyjnych, była po prostu leczona konopiami. Niestety któregoś pięknego dnia lekarstwa zostały wycofane, konopia została oskarżona o swoje nie wiadomo jakie narkotyczne działania, gdzie konopia wyciąga ludzi z depresji, stopuje w ludziach padaczkę i napady i tego typu rzeczy. I tak naprawdę gdzieś w tym wszystkim chyba zaginęła idea po prostu tego, że konopie są dla wszystkich, dla każdego człowieka, który powinien mieć dostęp do lekarstw. Samo zdrowie.